I witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry A Story About My Uncle. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Znajdujemy się teraz w jaskiniach. Byliśmy ostatnio w wiosce. No a teraz musimy niestety na własną rękę podróżować dalej. Nie ma, że boli, jak to się mówi. Idziemy w takim razie. Szkoda czasu. Tylko się rozglądam, czy tu czegoś ciekawego nie ma. Być może, ale chyba nie. Póki co. No, taki nam się trochę klimacik mroczny zrobił. Na szczęście punkty, po których mamy się poruszać, są w miarę jasne. Aha, więc to tak. Dobra, czekaj. A ciekawe, czy jakbym naładował rękawicę i skoczył. No właśnie. Tak. I tak. I lądowanko przy punkcie. Tak jest. Elegancko się udało. Tu jest coś? Chyba nie. Tu w ogóle coś wisi, jakaś półka. Chyba tu most kiedyś był. Tak to przynajmniej wygląda. Szkoda, że się krawędzi aż bohater nie może łapać. No ale... Okej, tam będziemy się musieli udać, ale ja tutaj, jak mówię, chcę się jeszcze rozejrzeć. Nie, chociaż... Nie, tam są jakieś kwiatki, tak rozumiem, myślałem, że to jakieś oznaczone coś. Okej. Lećmy zatem. Tu, tu i tam. I lądujemy. Pyk. Tam pójdziemy. Zobaczyć, co jest. Tam chyba coś było. Tak? Tu w ogóle są takie kwiaty, one nam rozjaśniają wszystko, widzicie? Tylko nie wiem, po co to tu jest. Tu jakiś napis jest. Ale tu chyba nic nie ma. A przynajmniej tak mi się wydaje, że tutaj powinien być jakiś sekret. Nie? Wam chyba też, co? No nic, nieważne. Leć, leć, kolego. Tam coś nie będzie? Tu gdzieś pamiętam, że chyba coś było. Właśnie, to mogę wam pokazać. Tu chyba nawet. Tak, no właśnie, tu jest ta maszyna tego naszego wujka. Pyk, ale ją już też kiedyś zdobyłem, dlatego pamiętam o niej. Ale mówię, one nie są istotne, ale może komuś się to przyda, żeby mu się łatwiej przychodziło lub jeżeli komuś tam na przykład zależy na zebraniu wszystkiego. Mi nie zależy akurat w tej grze. Jakieś symbole, jakieś napisy. No i kogo by tu mamy?
Hi, I'm glad you came. Sorry about back there. I just get so frustrated. They cling so desperately to what they know, won't ever do anything new. It feels better when Fred is around.
But...
I told Madeline I didn't mind, and I asked her what she was doing with the book.
Oh, this? These writings? It's like a secret language. They are done by people who left the village long ago. They're called the Strays. But no one wants to talk about them. I started translating their language with help from a stray book that Fred found. This one says, "Don't move when the eye is open," I think. I wonder what it means. Whatever. We should get going. Why don't you take me on your back? It'll be faster if you carry me. I used to piggyback on Fred all the time. Turn around and I'll hop up.
No dobra, to ładuj się.
<laughs> You're not going to drop me, right?
Mamy ją teraz na plecach.
Okay, let's go.
Tu jest ich pismo. Nic z niego zrozumieć nie można.
Madeline climbed up on my back, and with the suit on, I could barely feel the extra weight.
Dobra.
The winding, narrow tunnels felt like they were closing in on me.
Idziemy. Hej, hej, hej.
They were oddly long and twisting, almost like someone or something had dug them out. With Maddie on my back, I had to be careful not to bump her head on the stone.
Jestem. Co wy myśleliście? Że nie dam rady? A może... Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde. No to nie. <laughs> Czekajcie, ja tu muszę to jakoś taktycznie. I no. O, właśnie. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Ajajaj. No to już nie będzie tak łatwo jak wcześniej. To już się trzeba trochę pilnować. Tym, co się robi. Kurde, co mnie tutaj tak wzniosło? No. Jakoś tak. Leć, leć, leć. Jesteśmy. No, nie było takie trudne.
Farewell, old life. Let us start anew. The Strays were ordinary people living in the village long ago. They disagreed with the old traditions and left to form their own village, or they were thrown out for misbehaving. The stories differ a bit.
Ciekawe, czy dolecę. Mam złe przeczucia. Kurde. Za wcześnie się chyba puściłem. Mam takie wrażenie. Teraz. Teraz już na bank dolecę. Nie ma opcji. Tak jest.
Seemingly bottomless pits loomed below us, everywhere in the cave. The further we got, the more I felt like what faint light existed down there was getting fainter. I was really glad that I wasn't alone.
Tam chyba.
O! Ale... Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Ciekawe, czy uda mi się? Nie uda się. Elegancko.
Beware. Of what?
Uwaga. Na coś strasznego na pewno. Ciekawe, czy tu coś jest? Chyba tak. Albo i nie. Chwila. Tam mam iść, czy tu? Już sam nie wiem. Pójdę tu, zobaczę, co jest. A, jest. Maszyna kolejna. Dobra. Bardziej bym wolał jakiś interaktywny element, no ale... Jak nie, to nie, jak to mówią. Chyba nie udało mi się też wszystkich znaleźć interaktywnych elementów w tej grze. Przynajmniej takie mam wrażenie. Oho.
What was that? I had never heard a creature sounding as terrifying, and I imagined it wouldn't be happy about visitors.
No. Chyba nie spadnę, nie. W krzaki wylądowałem elegancko. Dobra. Ty mi tu wyląduj, chłopie. O nie. Żebyśmy nie spadli. Właściwie chłopcze powinienem powiedzieć. Czekaj, czy tam mogę wskoczyć? Kurde. Kurde, nic tu prawie nie widać. Się boję zaryzykować. Tam chyba nie. Nie wiem, sam wiem, że na pewno tutaj mamy się gdzieś udać. Tak? Tak, tam na dół w zasadzie. No tu chyba nawet nie będę musiał tego używać, tylko... O kurde, nie wiem, czy mi się uda. Nawet nie udało mi się skoczyć. Za późno puściłem prawy przycisk myszy. Coś będzie? Chyba nie. Chociaż jest na pewno maszyna tego naszego wujka. Trzecia chyba? Na tym poziomie? Chyba tak. A tam? Czegoś nie ma? Tak się świeci coś tam. Chyba nie. Dobra. Gdzie mam iść? Już nie pamiętam. Chyba tu. Czy mi się uda? Chyba się uda. Pyk. No jesteśmy. Tam to chyba nic nie ma, co? Nie.
Tu nic nie ma.
See that glowing plant over there? I bet something will happen if you use your grapple on it.
Jaki kwiat? A, ten, o to im chodzi. Tak, to jest to, co wam mówiłem, rozświetla.
Told you so.
No właśnie. Jakieś grzyby dzikie tu rosną. Dobra. Krzak krzakiem, ale my się tu gdzieś dostać musimy, nie? Tam chyba. Ja myślałem, że się nie uda. Prawdę mówiąc. Ale się udało. Wow, wow, wow.
It is really dark down there. You're not scared, are you?
Ja? Nie, coś ty.
Because I'm not.
Pyk. Rozświetl nam tu krzaczo. Wow! Nie! Co to w ogóle było? Czemu on? Ajajaj, nieważne. To pewnie ja się zagapiłem po prostu. Rozświetl mi tu. Teraz tam. Takim wąskim tym musimy iść. Tak, tak, pal się. Tu krzaczorze jeden. Tu gdzieś jeszcze powinien coś być, nie? Coś nam rozświetlić tą drogę. O. No, bo ja nie mogę jak tak skaczę, tak kontrolować tego lotu. Muszę uważać. Tam. Dobra. Nie. No niewiele mi to dało, bo to oświetla tamtą krawędź, nie tą.
Fred has been with my people since the first villager was born. He helped us build the village, taught us how to speak, and helps us with everything. He taught me how to read and write as well. That's how I could learn to read the writing on the wall.
Okej. Jesteśmy. O kurde.
Ah! Back! Get back!
Oko Mordoru.
Whoa, dude. I think I figured out what eye that writing was going on about. Maybe we shouldn't charge right out in front of that thing. Remember what it said. Don't move when the eye is open.
No właśnie.
Aha, no to musimy teraz stać nieruchomo. Po prostu. I tak sobie chodzić. Jakiś taki wielki robal. To jest chyba jedyny przeciwnik w grze, jeżeli to można tak w ogóle nazwać. Okej. Teraz tam, tak? No dobra. Niech on się obudzi jeszcze raz. Na spokojnie, nie śpieszy się. Nie ma co. Nie? Ziomuś? Fajne masz oko. Poszedł spać. Tam, tak? No to nie, to tutaj musimy przeczekać. Niech się popatrzy, popatrzy, a my sobie tam przelecimy w międzyczasie. Mam nadzieję. Zobaczymy jeszcze, jak to w locie będzie wyglądało wszystko. No, no spokojnie. I teraz tam jakoś, tak? Dobra. Już tutaj to się chyba rozpędzić trochę będę musiał. Ta, zdecydowanie. No ale jesteś wielki, robalu. Skrzydła ma chyba po boku. Co to jest? Łuski, skrzydła? Nie wiem. Dziwnie to wygląda. Idź spać, ziomuś. Bo my tu musimy... Nie wiem w sumie, co my musimy. Tu musimy wylądować. Obudził się? Obudził. Chyba tam będziemy musieli gdzieś. Nie? Ziomuś. Będziemy musieli coraz bliżej do ciebie podejść. Tu coś jest w ogóle. Co on zrobił? Nie! Nie! Kurde! Co ja zrobiłem? Ajaj. Ja dałem dupy. Przyznaję. Musimy jeszcze raz to przejść. Postaram się jak najszybciej to zrobić. Może teraz się uda troszkę szybciej z tym. O kurde, się obudził. No idź spać, idź, idź. No i poszedł.
No tam trzeba iść chyba. Chociaż nie. Tam na górę. No tak, no w sumie logiczne. Hej, hej! Dałem cielska, niestety. Niepotrzebnie się ruszyłem. Ale już wiem, gdzie mam iść. Kurde, w ogóle nie wiem, jak można było tego wcześniej zauważyć. Przecież w ostateczności mogę to zwalać na mały ekran. <laughs> Zawsze. Nie? Dobra, to już poczekamy. Już się nie pali. No idź w kimę, ziomuś. Na nas nie zwracaj uwagi. My tu tylko przejazdem. No właśnie. Tu, tu i tu.
Yes, we did it!
Pyk, jesteśmy.
You're awesome. I knew you had it in you.
A.
That was close. We had made it through, and I felt like nothing could stand in our way of finding Fred.
No właśnie. Zakończyliśmy sobie poziom w takim razie, to się będziemy żegnać pewnie. Tak myślę. Ale to jeszcze chwila. O, ale się fajnie wczytało. Dobra, słuchajcie. Tutaj się z wami pożegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się. Na razie.